Cześć, dzisiaj pokażę Ci, jak w prosty sposób ustawić muzykę albo piosenkę na dzwonek w Twoim telefonie. Przy okazji, jeśli chcesz więcej takich przydatnych filmów, strzel łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. No ale dobra, w porządku, co w takim razie musimy zrobić, jeśli mamy chęć ustawić naszą ulubioną piosenkę lub po prostu dowolną, e, dowolny utwór, muzykę na e, dzwonek w naszym telefonie? Początkowo oczywiście wchodzimy w ustawienia naszego telefonu. Następnie szukamy w tym przypadku opcji dźwięk lub dźwięk i wibracje. Oczywiście w zależności od modelu telefonu, który aktualnie posiadacie, w moim przypadku jest to dźwięk i wibracje, więc klikamy oczywiście dźwięk i wibracje. Następnie wybieramy aktualnie opcję dzwonek telefonu. W tym przypadku powinniśmy mieć listę tych dzwonków, no ale w moim modelu aktualnie są jeszcze rubryczki i żeby wejść w tą listę dzwonków, musimy kliknąć wszystkie dzwonki. Dobra, i teraz tak, jak widzicie, mamy tutaj te wszystkie dzwonki, które aktualnie posiadamy wbudowane do naszego telefonu. Natomiast oczywiście my chcemy dodać nową muzyczkę, nowy, nową piosenkę, więc w tym przypadku szukamy opcji wybierz dzwonek lokalny, która widnieje na górze ekranu, albo jeśli macie inny model telefonu, to szukacie opcji muzyka na urządzeniu, bądź coś w taki sposób. Gdyby u Was była jeszcze inna nazwa, no to po prostu sprawdźcie i kliknijcie. Dobra, więc wybieram tą opcję. No jak widzicie, możemy aktualnie dodać całkiem nowy dzwonek za pomocą trzech źródeł. Pierwsze źródło to jest dyktafon, czyli w tym przypadku możemy sami aktualnie nagrać jakiś dzwonek, zaśpiewać sobie jakąś piosenkę, e, powiedzieć cokolwiek, no i po prostu ten utwór, który sami stworzymy za pomocą dyktafonu, ustawimy sobie jako dzwonek, albo następnie możemy za pomocą menedżera plików, czy w tym przypadku katalogu z muzyką, ustawić już istniejący utwór, który prędzej pobraliśmy na nasz telefon, aktualnie jako całkiem nowy dzwonek, czy w tym przypadku w naszym telefonie. No to na szybko pokażę Wam jeszcze, jak dodać taki utwór, czyli w tym przypadku powiedzmy wejdę w katalog z muzyką, no i mamy tutaj parę piosenek, a właściwie jedną piosenkę w trzech formach, dwa razy z remixem i jedna opcja bez remiksu, jakiś utwór Eminema. Dobra, no to zatwierdzam go aktualnie i wybieram przycisk OK na górze ekranu. Jak widzicie, aktualnie ta piosenka dodała nam się do listy naszych dzwonków i aktualnie możemy po prostu ją ustawić jako dzwonek, bo widnieje oprócz obok tych wszystkich bazowych dzwonków na naszym telefonie. Jeśli natomiast chcecie wyciąć kawałek piosenki bądź danej muzyki i ustawić na dzwonek, to taki poradnik był już nagrany w tym przypadku na naszym kanale i zapewne zaraz Wam się gdzieś wyświetli w prawym górnym rogu ekranu. Tak więc jeśli ten film był się przydatny, strzel łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. Jeśli natomiast masz powyżej trzynastu lat i chciałbyś założyć darmowe konto w banku lub ktoś z Twoich znajomych, to w mBanku aktualnie trwa promocja i przy założeniu takiego konta z linku, który macie w opisie tego filmu, dostaje się sto złotych na start. W razie pytań śmiało można pisać na mojego maila, którego macie w opisie tego filmu. Miłego dnia, cześć!